Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Heavy Raina na moim kanale. Teraz widzimy, gramy tatuśkiem. Aha, fajnie. Co tu jest?
Kiedy rodzice wrócili do domu z kościoła, ich dzieci nigdzie nie było. Szukali ich wszędzie, wołali je, błagali o powrót, lecz nic to nie dało. Po dzieciach zaginął wszelki ślad.
No ale co to jest? Nazwałem wtedy list z groźbą, ale to nie jest list z groźbą. O Jezu!
Muszę stąd wyjść i sprawdzić, o co chodzi z tym kwitem. Wygląda jak kwit z przechowalni.
No to co, wychodzimy.
Panie Mars!
Tutaj, panie Mars!
Kilka słów, panie Mars!
Panie Mars!
Przeklęci dziennikarze, cały dzień oblegają mój dom.
No.
Panie Mars! To prawda, że pański syn zaginął?
Myśli pan, że to zabójca z origami go
Auto.
Panie Mars!
porwał?
Do
Panie
Jak doszło do
auta.
Mars!
zaginięcia pana syna?
Panie Mars, proszę o kilka słów dla IPN!
Idę prosto do samochodu bez zatrzymywania się.
Panie Mars!
Obawia się pan o życie syna?
Panie Mars!
Podejrzewa pan kogoś, panie Mars?
Moje auto.
Nie wie pan, czy policja ma jakiś trop?
Jeszcze kilka kroków.
Jezu!
Zgubił pan syna w parku. Panie Mars! To prawda, że pański syn zaginął?
Myśli pan, że pana syn jeszcze żyje?
Dobra, idziemy z tego wariatkowa. Kurczę. Okej. Co to jest? Ten kwit.
O nie. Co się dzieje? Nie, zaniki świadomości. Teraz musisz, serio. Dobra, no to idziemy.
Muszę przebić się. Skrytki na bagaż. Są po drugiej stronie dworca.
To idziemy. Tylko mamy spowolnione tempo.
Nie będę tracić czasu. Muszę wiedzieć, co jest w skrytce. Ja nie dam rady.
No dlaczego tak wolno idziesz?
Za dużo.
A, bo on ma teraz... Dobra, nie, no ja rozumiem, ale nie umiem tego wytłumaczyć zbytnio. Mam nadzieję, że wy też rozumiecie. Czemu ty się dusisz, chłopie? Okej. Teraz masz zaniki świadomości, serio? Co się stało? O nie, to jest tak jak w tych... O nie! Jezu! To wygląda trochę jak w to, tak.
Jason!
Nie goń go, nie goń go! Nie goń go, to tylko twoja podświadomość.
Jason!
Nie goń go! Nie goń go!
Jason!
No.
Jason!
To tylko zaniki podświadomości.
Jason! Jason!
Gdzie on jest? O, tu jesteś. Świrusku mały mój.
Jason! Jason! Balon. Muszę dorwać ten balon.
No i po co? To nie wiesz, że on nie wróci, twój syn. Brak komentarza. A, czy już jestem przy tych skrytkach, dobra.
Gdzie my jesteśmy? Nie widzę Ethana. O, skrytki bagażowe. Dobra.
Koszmar. To był tylko zasrany koszmar.
Tak, tak było.
A Jason nadal nie żyje. Rząd 18, skrytka numer 3.
Okej.
Numer skrytki jest na kwicie.
18, skrytka numer 3. Okej. Dobra. 17, 16, 05, to chyba nie tutaj. 17, 15, 05, to gdzie my idziemy? Gdzie to jest?
Udało się. Naprawdę udało mi się przebić przez tłum.
17, 05, 06, 07, 11, 15. Czemu nie mogę znaleźć? Rząd 18, no. 16, 04, no 19, 18 nie ma.
Skrytki. Teraz znaleźć numer.
Rząd 18, numer 3. Pewnie widzieliście to już milion razy, ale ja niestety nie. 13. No i nie ma tutaj tego. Jeszcze raz, wejdźmy sobie tam od początku i poszukajmy tego. I zawracamy. 0, 1,
Skrytki. Teraz znaleźć numer.
0, 7, 0, 8, 0, 2, 0, 11, 12, 15, 16, 19. Nie ma 17, 18, 0, 4. To będzie 0. Nie chcę wychodzić. 11, 0, 4. 19, 19, 0, 5.
Skrytki. Teraz znaleźć numer.
18! 0, 1, 0, 2, 0, 3. Bierzemy to. To my kończymy ten odcinek Heavy Raina. Nie wiecie, co jest za tą skrytką. Do zobaczenia. Cześć.